Jest środa, 13 kwietnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. Pogoda wiosną bywa naprawdę zmienna. Raz mamy słońce, raz deszcz, a czasem nawet śnieg. Na szczęście w świecie Lotto jest bez zmian. Cały czas mamy pogodę dla bogaczy, bo wygrane trafiają się codziennie. Między innymi w tym miesiącu odnotowaliśmy ponad 1 200 000 złotych w Eurojackpot. Dobrą passę mają też gracze w Mini Lotto. W jednym z losowań trafiła się piątka warta prawie 370 tysięcy złotych. Natomiast wczoraj powitaliśmy nowego Lotto milionera. Gracz, który zagrał za pośrednictwem strony lotto.pl, wygrał ponad 9 700 000 złotych. Serdecznie gratuluję. Kolejne losowanie Lotto odbędzie się już jutro, a skoro kumulacja została rozbita, to pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane 2 miliony złotych. A w Lotto Plus do zdobycia będzie 1 000 000 złotych. Powodzenia. Dziś wystartowała promocja w Multi Multi. Do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 7 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Do zdobycia jest nawet 330 tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 14, 60, 5, 12, 19, 51, 3, 45, 37, 65, 77, 72, 49, 20, 69, 4, 67, 9, 79, 15. Liczba 15 jest plusem. Wygrane padają też w Mini Lotto. Wczoraj padły 3 piątki, każda warta ponad 100 tysięcy złotych. Dodam, żeby grać o wygrane rzędu nawet kilkuset tysięcy złotych, potrzebują Państwo tylko złotówki i 50 groszy. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 17, 33, 24, 42, 31. Numer super szansy tworzy 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Wystarczy go aktywować, żeby zagrać o 2 miliony złotych. Oto jakie cyfry padły w drugim dziś losowaniu super szansy. 0, 6, 7, 7, 1, 1, 5. Gratuluję wygranych. W puli losowania Kaskady znajduje się prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Takiej wygranej Państwu życzę w Kaskadzie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 5, 18, 12, 20, 22, 9, 13, 1, 3, 24, 17, 6.
Wczoraj w Eurojackpot w Pile padła wygrana czwartego stopnia warta ponad 200 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy. Kolejne losowanie już w piątek. Teraz do wygrania jest 130 milionów złotych. Zasady gry w Eurojackpot są naprawdę proste. Typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja w wysokości 5 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Pierwsza taka wygrana w tym miesiącu trafiła się w Krapkowicach. Kolejna może paść za chwilę. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 13, 20, 15, 16, 33. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 1. W ekstrapensję warto grać z ekstra premią. Wystarczy do zakładu dopłacić złotówkę, a wygrać można od ręki aż 100 tysięcy złotych. Takie pieniądze zdobyło już ponad 70 graczy. Pora na kolejnego zwycięzcę. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 30, 13, 1, 34, 16. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest 3. Wyniki losowań znajdą Państwo na lotto.pl. Zarówno na wspomnianej stronie, jak też w aplikacji mobilnej można grać w większość gier Lotto. Wystarczy mieć internetowe konto gracza. Wieczór z grami Lotto dobiega końca, ale okazja na wygrane będzie już jutro w popołudniowych losowaniach, które z przyjemnością poprowadzę. Spokojnego wieczoru.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 130 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.